Dawaniu to, to kurwa dostają pestki. Ej, ma ktoś streama?
Ma.
No nie
Już drugą pestkę dostaję.
Ej, weź się cofnij.
Ej, to weź się stamtąd.
Trzecią.
Wyjedź, wyjedź.
Ja pierdolę, ty jesteś kret jebany.
Co ty robisz? Czemu ty nie wyjedziesz tego krzaka?
Piękny krzak.
To jest takiego krzaka.
Dobra robota.
Najgorszy krzak na mapie, kurwa.
Dobra robota,
Ja się zajmuję, nie?
Kono, halo, Kono, co ty robisz?
Nie wiem, jak przegramy to przez to, to nie wiem.
Ale co ci mam zrobić, jak mnie blajdują, kurwa?
Zabijecie. No kurwa, z tego
Dobra, bym się uciekł chyba do gazu.
Zamknij to mordę.
Jesteś siódemka.
Nice, nice.
No, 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 ja wiem, no wiem.
Dobra, mogę się zesrać, kurwa, oni mają dwanaście K H P, kurwa.
To będzie chciał
Ja pierdolę, nie wytrzymam z tym czakiem, jest popierdolony.
Tak to, to, to kurwa powinien
On, on, on przeżywa.
Pełno czołgów, czemu nie możemy tego pusznąć?
Dobra, jesteście retardami.
Pusznijcie to w tu i tym pusznijcie.
Mm, retardami jesteście jak coś.
Te chłopy są za...
No i kurwa zamek w
Ile się da.
Masz królik, pestkę?
Nie wiem, wy macie autyzm
Ja mam raka, nie?
Ale kurwa, graj do
pierdolony, tak szczerze.
Grajcie to.
końca, pierdolisz.
Grajcie.
Nie, nie wygrałem tego zamku, tego nie dojebiemy jednego chiefa, to byśmy mogli
Keca jedzie.
Tym coś kurwa zrobicie, czy będziecie tu stali, no kurwo jebana moć.
Ej, to-
Nie wiem, jak wy chcecie.
A co ty pierdolisz, jak kurwa zamek doiliśmy.
No, wyjmowaliśmy
Pierdolę. Na chuj my dajemy tu tyle czołgów, jakieś dwa z dwóch zjebów, kurwa.
Dobra,
No tak dajcie, mają trzy czołgi tu!
Mamy minus sześć.
Nie wiem, jak wy chcecie, kurwa, kurwa, turniej chwali wyjść, jak wy nie oddychacie, ja pierdolę.
I staliście tutaj tymi wszystkimi, tymi staliście, przecież chłopy tu jechały dupą.
Nie ja- ja medem-
A dlaczego ty kurwa nie jedziesz z grupą, tylko co zostajesz na snajpie, no dlaczego kurwa?
Powinniście w nich wjeżdżać. Dlaczego? Bo nam pusznęliby bazę, jakbym tu nie dojechał.
Masz debil jebany stać kurwa z grupą masz jeździć, a tu się
No.
Ale dobra,
Nie mów, co mam robić.
postawia jakiegoś demelera,
Tutaj stoi
Kurwa, żył do końca bitwy prawie.
Ja jebie. Furious, ty też kurwa jedziesz w imbecul jebany spota, jak oni mają jednego epa.
No, ale- ale kuna, Nasi się
Gdzie, kto?
Co?
Gdzie się wyjebałem?
Nie, to podnieść.
Naprawcie go, naprawcie.
A nie da się go tam naprawić.
Nie da się już mnie tu naprawić.
Dobra, jebana szmata, wypierdolcie stanu.
Nie no.
Nie no, dlaczego?
Ale gdzie on się wyjebał? Wy
No tu, za kamieniem.
Zostawiając sobie nawet jednego tutaj z tyłu, co?
Jebana
Zabił sobie tą, możemy zabić sobie tą, tą, wo- tą, tą, że możemy to sobie
No
Wiesz, ja dostałem I oddałem pasywa.
wjechać to i wyczyścić to. Ale co ty robisz w ogóle?
No bo ten troluje, kurwa, się wyjebał, no nie wiem, no bo mówi, że się wyjebał.
Przestań. Ale po co tam jedziesz? Chcę zobaczyć?
Nie, chciałem go naprawić, kurwa.
Nie da się.
Dawaj.
Marcel, daj mi grać.
Hype, jesteś rozjebany, nie?
No, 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 no,
Jaki rozjebany, chłopie, zobacz. Jakby też jeden czołg podjechał, to był git
Dobra, ty jesteś kurwa jebnięty.
Gdzie myślałem, że zostanie w tym miejscu, to ja trafiłem trzech pestek.
Nie wiem, jak wy chcecie rozbijać kampy, jak wy nawet się nie wymieniacie za pestkę, tylko za darmo, jak dziwki. Dajecie dupy.
Pomoże mi ktoś
się śmiejesz, kurwa, no a co to jest?
Bo mnie kurwa twoje pierdolenie.
Chodź
Czak jest pizdą.